Witajcie z trasy. Zobaczcie, jaką ja mam dzisiaj fantastyczną towarzyszkę. Ze mną moja nordikowa przyjaciółka Aleksandra Raczyńska, zawsze w doskonałej formie, zawsze wygląda pięknie, jest uśmiech na twarzy i taka chęć do życia, że naprawdę chce się czerpać całymi garściami.
Ogromną chęć do życia ciągle mam. Ja kocham życie nad życie. I kocham wszelkie wyzwania. I staram się, usłyszałam tu od paru osób, że jestem wzorem, że są zdziwione, że idę, że gdzieś tam się zapisałam. I mnie to właśnie dodaje dużo energii. I cieszę się ogromnie, bo robię to przede wszystkim dla siebie, ale także dla tych, powiedziałam tym koleżankom, no to ja nie mogę zejść poniżej, skoro mnie podziwiacie, podziwiajcie mnie dalej, ale naśladujcie, róbcie to, co ja, albo jeszcze więcej.
Słuchajcie, to już nie jest tajemnicą, że ja często przybliżam wiek mojej Aleksandry. Aleksandra w tym roku 83.
82 w maju.
82, 82 lata, Oli stuknie. Słuchajcie, to jest kobieta, dla której nie ma rzeczy niemożliwych. Dla niej jakiekolwiek dystanse, zawody. Ola, co w tym roku w ogóle planujesz? Opowiedz, co w 2020 się stanie?
Ja oczywiście teraz 1 marca półmaraton w Lublińcu, 21 marca w Prudniku półmaraton Bełchatów, <laughs> Mistrzostwa Świata. Oczywiście będę biegła w Jastrzębiu. Biegła, nie będę szła, tylko biegła. Chcę się sprawdzić, bo trochę biegam, więc trzeba się sprawdzać. Także no i chcę pójść na Mission Possible, chcę mnóstwo, Runmageddon oczywiście.
W Krakowie, Runmageddon?
No chyba tak, zależy jeszcze gdzie wybiorę. No mam tam, jestem twarzą Runmageddonu, mam kod, nie opłacam za te zawody. A jest tam znowu moja grupa taka fajna, zaprzyjaźnionych osób. A poza tym,
Poza tym Ola tańczy taniec towarzyski, Ola morsuje, Ola robi mnóstwo rzeczy, ma działkę i też ją uprawia.
tak, o tak, byłam
Prowadzi grupę Nordic Walking przy Stadionie Śląskim w Chorzowie.
przy Stadionie Śląskim.
Jest instruktorem, treningi odbywają się 3 razy w tygodniu.
Tak jest.
3 razy w tygodniu Ola jest zawsze. Słuchajcie, życzę wam i sobie takiej formy, jaką ma Ola. To jest naprawdę moja mentorka.
I może się jeszcze pochwalę szybko. Teraz w środę, teraz 2 dni temu, przyjechał do mnie z Warszawy dziennikarz z Życia na gorąco. 3 godziny mnie maglował, pytał, wypytywał od daty urodzenia począwszy, kiedy ja się <laughs> zainteresowałam Nordic Walkingiem, w ogóle kiedy zaczęłam ten duży wysiłek taki mój, te wszystkie eventy.
No właśnie, powiedz kiedy, powiedz.
I będzie, no, No, 75.
W jakim wieku? Powiedz tylko. Słuchajcie, Ola miała 75 lat, jak zaczęła uprawiać aktywność fizyczną.
Tak.
Dobra, nie musicie tak długo czekać, ale zobaczcie, to, że ktoś idzie na emeryturkę i to nie znaczy, że będzie musiał siedzieć przed telewizorem.
<laughs>
Wtedy dopiero zaczyna się życie. Polska, Europa, świat. Przed wami.
Tak, tak jest.
<laughs>
I za 3 tygodnie kupcie Życie na gorąco, to poczytacie o mnie więcej.
Aleksandra Raczyńska, pozdrawiamy.
Serdecznie pozdrawiam.